Hej, hej kochani, witam was bardzo serdecznie w szóstym vlogmasie. Zacznę od kalendarzy, które tak ładnie położyłam tutaj, żeby było tak trochę inaczej. Standardowo Kinder. I szósteczkę mamy o tutaj. W ogóle nie obstawiłam, co jest. Poczekajcie, wczoraj było Kinder Country, to dzisiaj Kinder Bueno. To standardowa kolejność. Tak jak powtórzę się, mam nadzieję, że się zmieni, ale jacie, jakie słodkie opakowanie. Jakoś wtedy wtedy mi się udało to. No tak ładnie było. Dobra, niech sobie leży. Ale jest tutaj taki przesłodziutki miś. Słodkie. I Max and More. Widać ją z daleka. Lekkie. Lekkie. O, to się trzyma. Bardzo lekkie. Kredka? Ale w Mikołajki? Tak trochę dziwnie, ale dobra. Wy pierwsi. Ja. Wow! Pędzelek! Wow, tylko on mi wyleciał z tego po prostu. Więc... A nie, dobra, nie ma nic. Ale pędzelek tylko ładny, tylko szkoda, że taki mega miękki, ale szkoda, że jest taki języczkowaty. Bo z takim pędzelkiem za dużo się nie da zrobić. W sensie one są spoko na przykład do dolnej powieki coś. O usta, to też jest spoko. W sumie nie, w sumie praktyczny. Naprawdę fajny, bo już się bałam, że będzie jakaś kredka. A nie chciałabym kredki w Mikołajki, bo nie korzystam praktycznie w ogóle, więc fajnie by było mieć coś innego. No i jest. Tylko tak jeszcze teraz położyć wszystkie w miejsce. Jestem ciekawa, czy będzie więcej pędzelków. Więc zdobycze, zdobycze na dziś. I przy okazji wam pokażę, co dostałam na Mikołajki. Pierwszą rzeczą nie odcięłam do końca. Dobra, nieważne.
Nie odcięłam tego dzyndzla. Dobra, no i dostałam praktyczny prezent, czyli czapeczkę. Czapeczkę i do kompletu rękawiczki, które są przepiękne. W sensie ten kolor, on jest taki ładny. I uwaga, w środku jest taki puszek, przez co one są naprawdę bardzo ciepłe i no po prostu super. Zaraz sobie zrobię miniaturkę z tym, ale jeszcze jedną rzecz chciałam wam pokazać. To akurat, to akurat nie dostałam na Mikołajki, ale mm, po prostu wcześniej sobie kupiłam. To jest taka bluzeczka świąteczna z pomocnikami Mikołaja, więc na Mikołajki idealna. Więc tak. I jeszcze coś słodkiego, czyli czekolada taka zwykła i taka giga. Ona jest po prostu gigantyczna, jak widać. Więc no tak i potem się do Was odezwę, jak coś będę robić.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, all is not you. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus comes to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Check it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You.
I see everywhere around the fairies of December. You can you feel the joy when Santa Claus is coming to town? Santa Claus has come to town. And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut boiling on the heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was jingling over and over. I won't forget that snowman, I won't forget those years, an amazing time I love. This will forever be the wonders of Christmas. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around, fairies of December. You. I see everywhere around, fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Can you feel the joy when Santa Claus has come to town?
To, co widzieliście przed chwilą, to prześliczna choineczka kupiona wtedy im za dwadzieścia złotych. I ja wam pokażę dodatkowo, co ja kupiłam w Pepco. Niestety nie są to świąteczne rzeczy, ale pożyteczne. E, czyli kupiłam trzy albumy. Albumy w Pepco są po dziesięć złotych. Jeszcze patrzę, czy wszystkie? Tak, wszystkie są po dziesięć złotych. I tak, pierwszy z nich to jest taki ładny w kwiatki ze złotymi elementami. Bardzo ładny. I wszystkie właśnie są fajne, bo dużo ma takich element złotego, więc super. A akurat dawno nie kupowałam albumów, a mało. Więc tak, dalej taki z ptaszkami również z złotym elementem. Taki zimowy. I ten mi się chyba podoba najbardziej. Kocyk, książeczka, świeczuszka, taka jesienna aura trochę. Z również złotym napisem. Super. Bardzo Wam polecam albumy z Pepco, są tanie i są naprawdę spoko jakości. Więc tak. I teraz przechodzimy do ubierania choinki. Zanim ubiorę choineczkę, pokażę Wam, co mam do ubrania jej. Pierwsze co to bombki z Pepco, takie miętowo-srebrno-szare. Więc naprawdę mi się podobają i są różnorodne. Jedne są matowe, drugie są błyszczące, a trzecie są takie i takie, więc super. E, one są za pięć złotych z Pepco, bo nie wiem, czy powiedziałam w końcu. Dalej taka prześliczna gwiazdka, maluteńka. Mam nadzieję, że będzie akurat na moją choinkę. Za jakieś złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści, coś takiego. Z Auchan. Yy. I dalej z Pepco bądź z Biedronki z tamtego roku takie lampeczki na choinkę. No, znaczy, tak, z Biedronki i mam już z dwa lata, ale są świetne. I to są takie miniaturowe gwiazdeczki. Zaraz o, włączę. Niestety ich światło nie jest pasujące do, do końca do mojego pokoju, ale są ładne, więc nieważne. W sensie nie pasuje do innych świateł, jakie mam z lampek takich tego typu. Ale dobra. I również mam kilka rzeczy, których nie wiem skąd są. Taka choineczka. Świeci się ona na, o, na różne kolory.
I dalej. Taki Mikołaj, zobaczymy, czy go dam, no bo on tak średnio pasuje, nie wiem, zobaczę, może go jakoś mm, gdzieś zmieszczę, ale uznałam, że jest słodziutki. I dwie bombki, które na pewno muszą być i są przesłodkie. Troszeczkę już styrane, ale nieważne. To jest taki bałwanek i taki przesłodziutki Mikołaj. Więc takie słodkie bombeczki. I również znalazłam takiego aniołka. Kiedyś go dostałam w jakimś sklepie coś przy zakupie. I na pewno go gdzieś położę na choince czy coś. Zobaczymy, jak to zrobię. A, i chciałam jeszcze wrócić do tych świeczek, bo dzisiaj widziałam je w Pepco, więc one cały czas są. Ja tutaj mam cenę pięć złotych, prawdopodobnie nadal są za pięć złotych, więc nie we wszystkich Pepco, bo wiem, że w tym akurat, którym ja byłam, była tylko jedna właśnie ta czerwona. Więc tak, no ale wiem, że można je nadal kupić. Więc tak. I ubieramy choinkę.
How can I feel the joy of being with you? How can I chase the pain away for good? Bliss is calling me, holy snow you. I bring some mistletoe with me. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus comes to town? Santa Claus has come to town. Have you wrote your list? Check it up for good. Hurry down the chimney tonight. I wait impatiently for you, my Santa baby. I really do believe in you. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around the fairies of December. You. I see everywhere around the fairies of December.
You can you feel the joy when Santa Claus is coming to town? Santa Claus has come to town. And I remember the presents and the lights in the trees, the smell of chestnut boiling on the heat. And I remember dreaming, buried in a comfy blanket that I will never forget. When I was waiting for the snow to fall to make a giant snowman, my heart was jingling over and over. I won't forget that snowman, I won't forget those years, an amazing time I love. This will forever be the wonders of Christmas. Christmas is waiting for you. It'll never start without you, never start without you. Christmas is all about you. I see everywhere around, fairies of December. You. I see everywhere around, fairies of December. You. Can you feel the joy when Santa Claus has come to town? Can you feel the joy when
Chelsea kolorowa niespodzianka! Nowa seria! Wow, to syrenki! Zanurzam je w wodzie.